Dzień dobry, cześć wszystkim. Witam Was na piątkowym przeglądzie rynkowym, dwunasty dzień lipca. No i sprawdźmy, co tutaj przed ostatnią sesją tego tygodnia ciekawego na wykresach możemy sobie wyznaczyć. Euro U S D na początek, sytuacja, w której po drugim podejściu mamy mocne wybicie w górę na wykresie głównej pary walutowej. Przybliżając, zobaczcie, że mieliśmy tutaj strukturę harmoniczną na wysokości osiem osiem sześć. Jedna fajna reakcja się pojawiła. Hmm, czy jakaś pokaźna, no to już indywidualna kwestia, no nie za duża, bo około ośmiu tutaj pipsów, także raczej skromnie to wyglądało. Natomiast obecnie no to już po prostu aktualizujemy sobie te wyznaczone układy o to, co się wydarzyło w ostatnich godzinach. Z perspektywy interwału jednogodzinowego też, zobaczmy, jak to wygląda. Ja w pierwszej kolejności skorzystałbym tutaj z tego odcinka korekcyjnego i jego rozpiętość odłożył sobie od bieżącego wierzchołka. To był wierzchołek z dnia wczorajszego. Zobaczcie, jak to wygląda tak naprawdę w punkt jeszcze, czy jeszcze wczoraj? Tak, to jeszcze była sesja, to była jeszcze sesja czwartkowa. Rynek gdzieś tam zareagował właśnie na tę okolice poziomu F S sto, przeciągając sobie to strefą i cały czas aktualne wsparcie, tak, na tą sesję dzisiejszą piątkową oczywiście cały czas aktualne to wsparcie wynikające z tego mierzenia F S sto korekcyjnego. Odnosimy się tutaj do wyceny jeden zero osiem sześćdziesiąt. jeden zero osiem sześćdziesiąt, e, czyli bardzo bliskie sąsiedztwo, bo jak tu widzicie mamy około dziesięć pipsów zaledwie do tego poziomu względem bieżącej wyceny. Zobaczcie G B P U S D. Tutaj mm, negatywnie wygląda względem utrzymania strefy to zamknięcie świecy sesyjnej ponad i też oczywiście czterogodzinówki. Tutaj to wygląda tak, jakbyśmy bronili w postaci biegunowości, czyli wybity opór staje się wsparciem i ja ten poziom zdecydowanie uznaję tutaj za wybity, za zanegowany. Na pewno nie będę próbował się tutaj na nim opierać względem bieżącego scenariusza, czy szukając jakby obecnie nowego scenariusza podażowego. Widzimy, że wzrosty nam tutaj w, dominują na wykresie, a więc szukamy układu, gdzie moglibyśmy podłączyć się właśnie w tym kierunku wzrostowym. Zielonym kolorem oznaczymy sobie poziom wsparcia. Tutaj silny strzał popytowy, gdzie w okolicy właśnie wypada nam strefa wsparcia, także zdecydowanie to na plus dla tego poziomu. Jeżeli chodzi o odległość do, do tej strefy względem bieżącego kursu, trzydzieści pipsów z hakiem. Myślę, że osiągalny też poziom w dniu dzisiejszym. A jeżeli chodzi o wycenę dokładną tej strefy technicznej, jeden dwadzieścia osiem osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. E, dobra, U S D J P Y, no tutaj nie ciężko zauważyć, że dolar również traci w kontekście pary walutowej z japońskim jenem. Spore ruchy w dniu wczorajszym, ale trochę nam te wykresy oczyści, wprowadzi gdzieś tam nowe, nowe oczekiwania. No tutaj na pewno na jenie to tąpnięcie z jeszcze większej skali nam się pojawiło i szukam tak korekty, którą, na której moglibyśmy się oprzeć i zdecydowanie uwagę zwraca tutaj ten odcinek, chociaż to będzie jeszcze chyba mocno mm, poziom, który na pewno nie będzie w dniu dzisiejszym do rozegrania i w kręgu naszego zainteresowania. Na razie to usuniemy, no bo zobaczcie, jaki to jest zakres, jakby szansa na to, że osiągniemy ten poziom dzisiaj jest prawie, prawie żadna. Szukając czegoś lokalnego, tutaj nam się te wykresy trochę spłaszczyły. Myślę, że od dołu patrząc możemy coś takiego sobie poprowadzić jako linię wyznaczającą odreagowanie. Tutaj jest dołek z początku wczorajszej sesji amerykańskiej, tutaj jest reakcja na sesji azjatyckiej. I tak bym to na razie, tak bym na razie do tego tutaj podszedł od góry, gdzieś tam ograniczając to na wysokości sto pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści osiem, być może w takim kanale cenowym, czy tak naprawdę może i trójkącie można to nazwać, bo to oczywiście ten zakres nam się coraz to mniejszy robi. Możemy na razie ubrać w taki sposób notowanie na wykresie U S D J P Y, czyli od góry sto pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści osiem względem tych, tych poprzednich reakcji, no i od dołu rosnąca linia, która gdzieś ten, oczywiście ten kurs nam aktualizuje coraz, coraz to wyżej. Zobaczmy jeszcze złoto na zakończenie. Tutaj złoto również wybija górą względem tego, że dolar traci nominalnie, złoto wyraźnie ponad dwa tysiące czterysta nam wybiło. Obecnie też otrzymuje się jeszcze ponad barierą dwa tysiące czterysta dolarów za uncję. Ja tutaj przede wszystkim szukam układu jak najbardziej lokalnego, żeby on no, był aktualny do rozegrania dzisiaj, tak? To jest jakby ta podstawa.
Oczywiście tutaj ta korekta, jeżeli byśmy sobie ją pomierzyli, ona zdecydowanie nie będzie e, osiągalna dzisiaj. Tutaj mamy takie fajne szarpnięcie. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Widoczne na interwale pięciominutowym. Z tym, że mamy przehandlowany też ten poziom. Jeżeli chodzi o techniczne strefy, ja bym się oparł na sześćdziesiąt jeden i osiem w przypadku złota. pięćdziesiątka po drodze tutaj, patrząc też horyzontalnie, nie bardzo była respektowana, jeśli chodzi o ten kurs na mierzeniu pięćdziesiąt procent. Natomiast tu fajne odreagowanie na sześćdziesiąt jeden i osiem się pojawiło. No i ja bym się oparł w tej chwili na tym, czyli zakres cenowy dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć, około dziesięć dolarów tutaj byśmy potrzebowali jeszcze zrzucenia na południe, żeby zaksięgować ten poziom wsparcia. No obecnie gdzieś tam, e, przyhandlowujemy trzy osiem dwa, dla mnie coś takiego, gdzie jest góra, dół, góra, dół na wysokości mierzenia FIBO. Nawet jeżeli będzie obrona ostatecznie, to raczej z takich układów, czy zdecydowanie z takich układów, układów rezygnuję. No i ten target dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć na złocie wydaje się optymalny.